Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak, zro jak zrobić za darmo Stumble Guys. Tutaj to, to, to. Wklikacie w przeglądarkę. Ja akurat mam taką. Jest, mamy. To teraz wpisujemy, wpisujemy tak. Musicie sobie wpisać tak. Trochę wam zatrzymam, żebyście widzieli. Dobra, już zapisaliście. Teraz klikacie to tu. O, to pierwsze. Potem, jak już jesteście, klikacie tutaj. Pobierz BlueStacks. Ja już mam to BlueStacka. I teraz wklikacie w niego. Dobra, już mam. Teraz tu jest do góry takie coś. Wpisujecie tam, wpisujecie tam Stumble Guys. Dobra, już jest. To teraz musicie wkliknąć to. Potem wam się takie coś ładuje. I no i potem ładuje się. No i macie takie coś. Powinno być takie coś. No i to by było na tyle. Nara, cześć!